W hali sportowej w Kłodzku odbyły się dwa mecze fazy play-out drugiej ligi grupy B koszykówki mężczyzn. W rozgrywkach tej ligi brało udział 14 zespołów, spośród których miejsca od 1 do 8 walczą w play-offach o wejście do pierwszej ligi. Natomiast w dole tabeli miejsca od 9 do 14 walczą w play-outach o pozostanie w drugiej lidze. Trzy drużyny z tych pięciu zespołów spadają do trzeciej ligi. Doral zetkama Nysa Kłodzko zajmuje 11. miejsce i w fazie play-out walczy o pozostanie w drugiej lidze zespołem zajmującym 12. miejsce w tabeli MCKiS Termorex Jaworzno.
Znamy silne i słabe strony Nysy, jesteśmy w pełnym składzie, jeżeli spełnimy wszystkie nasze założenia, jestem po prostu dobrej myśli, że jesteśmy w stanie pokonać tutaj zespół z Kłodzka.
Wydaje się, że dla Was planem minimum jest wygranie przynajmniej jednego meczu, by rywalizacja przeniosła się do Jaworzna. Czy tak jest w istocie?
Gra się do trzech zwycięstw, więc tutaj wygrywając jeden mecz możemy to skończyć nawet w Jaworznie. W ostateczności możemy się spotkać po raz drugi tutaj, raczej po raz trzeci, przepraszam, 25 kwietnia w Kłodzku.
Niewątpliwie faworytem tej rywalizacji był zespół Marcina Radomskiego, który w rundzie zasadniczej dwukrotnie pokonywał drużynę z Jaworzna.
Mamy, że tak powiem, od kilku miesięcy budowaną jakby przewagę w pewnych elementach gry, które chcielibyśmy wykorzystać, bo mamy takie atrybuty jak wysokich zawodników i myślę, że tutaj ta strefa podkoszowa będzie dzisiaj dla nas niezmiernie ważna. Chcielibyśmy tutaj zdobyć przewagę i przy tym gro punktów.
A do tej pory wygraliście w zasadzie w rundzie zasadniczej z zespołem z Jaworzna. Czy to też jest dodatkowy taki element wzmacniający psychikę, morale drużyny?
Można by tak było sądzić, ale ja bym wolał, żebyśmy się dzisiaj od tego odcięli, bo to jest przeszłość. W tej chwili nie ma to żadnego znaczenia praktycznego. Gramy, są ważne te mecze, które rozegramy, czyli dzisiaj, jutro i kolejne mecze w Jaworznie. Nie ma co myśleć o tym, co było poprzednio. Myślę, że trzeba się skupić na tym, co jest dzisiaj i tutaj dać siebie wszystko, żeby po prostu dobrze rozpocząć. Atut własnego boiska przede wszystkim.
Czy Nysa zagra w swoim najsilniejszym składzie?
Sądzę, że tak, nam jeden z zawodników wysokich ma problem z kolanem, ale jak deklarował, będzie dzisiaj grał i myślę, że też będzie w stanie nam pomóc.
Trzeba 3 mecze wygrać, koniecznie.
No, trzymam kciuki i takie mam marzenie. Myślę, że się zrealizuje.
Pierwsza kwarta rozpoczęła się od prowadzenia 7-0 dla Doralu Zetkamy Nysy Kłodzkiej. W takiej sytuacji trener z Jaworzna poprosił szybko o przerwę, która podziałała bardzo pozytywnie na ten zespół, bo po przerwie MCKiS zdobył 6 punktów z rzędu, osiągając wynik 6-7. Po 5 minutach gry rywale objęli prowadzenie 8-7 po celnym rzucie Marcina Środy. Doralowcy szybko odzyskali przodownictwo po celnych rzutach wolnych, najpierw Rafała Ulricha, a następnie Bartosza Wyrwasa, osiągając wynik 11-8. Pierwsza kwarta zakończyła się wygraną miejscowych 15-12. Na początku drugiej kwarty celny rzut za 3 punkty Michała Lipińskiego dał Nysie prowadzenie 18-14. Ale w odpowiedzi za 3 oczka trafił Dawid Grochowski. Po 14 minutach drugi raz w meczu na prowadzenie 21-20 wyszli zawodnicy z Jaworzna. Kolejne 2 punkty dołożył Grzegorz Remin. A po chwili 3 punkty zdobył Norbert Kujon i goście zwiększyli prowadzenie do 6 punktów, osiągając wynik 26-20. Od tego momentu dobry fragment rozegrali doralowcy, którzy zdobyli 8 punktów z rzędu. Wystarczyło 90 sekund, aby na tablicy był remis 26-26. W 19 minucie po dwóch akcjach Weissa kłodzczanie wygrywali już 30-26. Z kolei Marcin Środa celną trójką równo syreną zakończył pierwszą część pojedynku. Gospodarze prowadzili 32-31.
Trema chyba jest, sądząc po wyniku, po pierwszej części spotkania.
Rafał Ulrich 6, 4 punkty na koncie ma Bartosz Wyrwas i po 2 Bartosz Zubik i Jakub Radomski.
No może trema, nie wiem czy trema, no staramy się grać tak jak potrafimy najlepiej. I nie jesteśmy jakiś pierwszy raz w takiej sytuacji, że gramy o coś, tak? W tamtym roku były te play-offy o awans, teraz troszeczkę inaczej, ale dalej ważne mecze. Także no walczymy, staramy się grać, tak jak mówię, jak najlepiej i oby o zwycięstwo.
No właśnie, dwa pierwsze wygrane mecze z Jaworznem w rundzie zasadniczej sprawiają, że to wy jesteście faworytami tego meczu barażowego. To wam pomaga?
Przypominam trzy pary zespołów w fazie play-out.
Wiadomo, że ciężej się chyba gra jednak z roli faworyta, bo jak się jest na tej straconej pozycji, to jest taki ten powiedzmy luz psychiczny, ale broń Boże, my nie myśleliśmy o tym, że jesteśmy tutaj faworytem przed tym spotkaniem.
Oprócz dzisiejszego spotkania w Płocku grają ze sobą MKS Skierniewice i Piotrkowia Piotrków Trybunalski oraz Bank Spółdzielczy Zaolzie i Mickiewicz Katowice.
Dzieliły nas tak naprawdę jedno miejsce w tabeli, zero chyba oczek było, tylko właśnie ten bilans lepszy. No i nie można patrzeć na to, co było w rundzie zasadniczej, bo no play-offy i play-outy rządzą się swoimi prawami, także tu każdy gra o wszystko i każdy chce wygrać.
Gramy do trzech zwycięstw. Drużyny przegrywające opuszczają drugą ligę. W fazie play-off już jesteśmy po pierwszych spotkaniach.
W pierwszej części spotkania rywale rzucili 17 rzutów za 3 punkty. Taka była taktyka, żeby pozwolić im rzucać za 3 punkty?
11 kwietnia Śląsk Wrocław wygrał z Gliwicami 93-51.
Znaczy tak, bo my wiedzieliśmy, że to jest zespół, który będzie dużo rzutów oddawał za 3 punkty i wiedzieliśmy, że jakby inne aspekty musimy powstrzymać, a przede wszystkim a to, że oni będą oddawać tyle rzutów za 3, to w innych meczach pokazywali, że taka jest ich po prostu gra.
Stal Ostrów Wielkopolski Alstomem Kraków 85-66. AZS AWF Katowice po bardzo wyrównanym spotkaniu po dogrywce pokonał Albę Chorzów 105-103 i pewna wygrana Pogoni Prudnik z WKK Wrocław
To jest niski zespół, opierają się właśnie na tym rzucie za 3 i pytanie teraz, jaką będą mieli skuteczność. Chodzi o to, żeby być cały czas z ręką na piłce i żeby jak najbardziej utrudniać im te rzuty.
Na razie ta skuteczność jest niska, bo tylko 3 trafione rzuty za 3 punkty.
83-42.
Ale jakie założenia na następną część spotkania?
No te rzuty za 3 punkty, wiadomo, to jest dalsza odległość i no, oby taka skuteczność, jaką mieli w pierwszej połowie, została. No a jaka taktyka? No przede wszystkim, żeby powstrzymać te rzuty z pola 3 sekund, bo tu wykazali naprawdę wysoką skuteczność i to trzeba zatrzymać, żeby myśleć o zwycięstwie.
W drugiej części gry prowadzenie zmieniało się jak w kalejdoskopie. Trzecia ćwiartka rozpoczęła się od celnej trójki Radosława Lemańskiego, ale trzy oczka w kolejnej akcji dopisał również do swojego konta Michał Lipiński. Później znów prowadzenie odzyskali rywale, które powiększył z rzutów wolnych Grzegorz Remin. W 23 minucie MCKiS wygrywał już 40-35. Reakcja podopiecznych Marcina Radomskiego była natychmiastowa, a konkretniej Michała Weissa, bo to po jego akcjach na tablicy znów był remis 40-40. Na 2 minuty przed końcem tej części gry prowadzenie zmieniało się trzykrotnie. Ostatecznie przed czwartą kwartą to MCKiS miał na plusie jeden punkt, a to za sprawą kapitana Czesława Radwańskiego. Jego rzut za 3 oczka sprawił, iż kłodczanie przegrywali tylko 54-55. Celny rzut Jarosława Bartkowiaka rozpoczął ostatnią część pojedynku. Jednak kolejne 5 oczek z rzędu zdobyli goście, osiągając wynik 60-56. W Nysie i tą stratę udało się odrobić. W 34 minucie gry przy wyniku 60-62 parkiet za 5 przewinień musiał opuścić Rafał Ulrich. Na 3 minuty przed końcową syreną był ponownie remis 63-63. Chwilę później świetną zespołową akcję po przechwycie piłki zakończoną celnym rzutem przeprowadził Bartosz Zubik, które pozwoliło Nysie objąć prowadzenie 65-63. Chwilę później ten sam koszykarz dołożył kolejne dwa oczka i na niespełna 2 minuty przed końcem czwartej kwarty to Nysa była bliżej wygranej. Do tego dobra gra w obronie pozwoliła zrobić pierwszy krok w kierunku utrzymania korzystnego rezultatu. Pojedynek zakończył się wygraną Nysy 70-65. Jednocześnie pierwszy mecz w fazie play-out Doral Zetkama Nysa Kłodzko wygrywała 1-0.
Pierwszy krok wykonany, ale chyba zespół wystawił pana, jak i kibiców na sporą próbę.
Znaczy no, wiedzieliśmy, że to nie będzie gładko, łatwo i przyjemnie, tylko że to będą mecze walki, bo nikt tanio skóry nie sprzeda, żeby spaść z drugiej ligi. Drużyna przeciwna zatrzymała kilka naszych elementów, które są naszą mocną stroną. Jakby szanse się zrównały, dlatego mecz się toczył punkt za punkt.
Ale nastawili się głównie na rzuty za 3 punkty i gdyby nie niska skuteczność, to ten wynik mógł być całkiem inny.
Cały czas są nastawieni na rzuty za 3 punkty i prawda jest taka, że o ile w drugiej połowie mieliśmy duży problem z atakiem, w pierwszej połowie to dużo lepiej wyglądało, to kluczem do tego, żeby oni się trzymali blisko nas, było to, że skutecznie byli na półdystansie bądź spod kosza, a nie z rzutami za 3. Myślę, że im więcej ich zmusimy do tego, żeby rzucali za 3, a nie za 2 na dosyć wysokiej skuteczności, to te mecze będą przebiegały po naszej myśli. Jeżeli nasi wysocy nie zagrają dużo lepiej niż dzisiaj, to jutro będziemy mieli taki sam mecz. Jeżeli nasi wysocy zagrają lepiej, To myślę, że będzie dużo, znaczy spokojniej. No.
Drugi dzień rozgrywek ponownie zgromadził sporą grupę kibiców, która z wielkim zaangażowaniem wspierała dopingiem swoją drużynę. Koszykarze zafundowali swoisty horror dla siebie i swoich kibiców. Mecz był dramatyczny i emocjonujący. Na 3 sekundy przed końcem czwartej kwarty Michał Weiss wykonał dwa rzuty wolne, zdobywając 2 punkty i drużyna z Nysy prowadziła 63-60. Już wszystkim kibicom i zawodnikom wydawało się, że Doral wygra to całe spotkanie. Jednak na sekundę przed końcem spotkania Grzegorz Remin z MCKiS Jaworzno popisał się nieprawdopodobnym celnym rzutem za 3 punkty z połowy boiska, uzyskując remis 63-63 i to spowodowało dogrywkę w postaci piątej kwarty. Nysa próbowała reklamować ten rzut, ponieważ piłka dotknęła jakąś swoją częścią kabla w suficie hali. Z wrażenia tego rzutu i wysokiej paraboli lotu piłki nam niestety nie udało się zarejestrować tego dotknięcia kabla. Sędziowie podjęli decyzję o dogrywce. W doliczonym czasie gry goście wyszli na prowadzenie po celnym rzucie za 2 punkty Sławomira Klocka. W następnej akcji po niecelnej próbie Roberta Cieśli piłkę zebrał Rafał Ulrich. Trafił za 2 punkty, był przy tym faulowany i dzięki wykorzystaniu rzutu wolnego wyprowadził Nysę na prowadzenie. W kolejnej akcji za sprawą celnego rzutu Grzegorza Remina goście odzyskali prowadzenie. Następne fragmenty gry nie przyniosły zmiany wyniku, a przewagę do 3 punktów podwyższył Sławomir Klocek rzutami wolnymi. Odrabianie strat rozpoczął Rafał Ulrich celnym rzutem za 2 punkty. Kolejne punkty zdobył Bartosz Wyrwas. Nieskuteczne zagrania gości nie pozwoliły im zdobywać już punktów, a wynik meczu w samej końcówce na 71-69 ustalił Michał Weiss celnym rzutem wolnym.
Michał Weiss. I brawa wszyscy. Jest! Kończymy spotkanie. Wygrywamy 71-69.
No takich emocji dzisiaj to się chyba nikt nie spodziewał.
Dokładnie tak, no jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało nam się wygrać ten drugi mecz. Jaworzno nam postawiło bardzo trudne warunki, co było widoczne i wczoraj, i dzisiaj. Kontrowersyjna sytuacja troszkę z tą dogrywką, no ale zapomnijmy o tym, jesteśmy 2-0 do przodu i teraz wystarczy nam wygrać jeden mecz w Jaworznie.
No właśnie, sądzisz, że to już się skończy w pierwszym meczu w Jaworznie?
Mam taką nadzieję, będziemy wszystko robić, żeby to zakończyć jak najszybciej. Też mamy problemy zdrowotne, no wiadomo, ten sezon jest dla nas bardzo wyczerpujący i będziemy walczyć o to, żeby to zakończyć w trzecim meczu.
W innych spotkaniach fazy play-out MKS Skierniewice wygrał 2-0 z UMKS Piotrkowią. HK Bank Spółdzielczy Żory wygrał 2-0 z Mickiewiczem Romus Katowice. W fazie play-off wejście do pierwszej ligi Stal Ostrów Wielkopolski pokonał Alstom Kraków 2-0.
I to Stal Ostrów Wielkopolski awansował do półfinału. WKS Śląsk Wrocław pokonał 2-0 GTK Fluor Gliwice i wrocławianie awansowali do półfinału. KS AZS AWF Katowice pokonał 2-0 Albę Chorzów i Akademicy są trzecim półfinalistą w grupie B. KS Pogoń Prudnik pokonał 2-0 WKKK Wrocław i to oni są czwartym półfinalistą grupy B i zmierzą się w drugiej rundzie w play-offach z WKS Śląsk Wrocław. A nam nie pozostaje nic innego, jak dopingować naszą drużynę z Kłodzka, żeby przywiozła zwycięstwo z Jaworzna i utrzymała się w drugiej lidze, czego my jako redakcja Telewizji Kłodzkiej bardzo im tego życzymy.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.